No dobra, węża nie ma, ale jest rura. I to krążek sześćset metrów. Robi wrażenie. Często pytacie mnie w komentarzach, jakiej rury użyć na przykład do ogrzewania podłogowego. Dziwne, że nikt nie pyta o ogrzewanie sufitowe albo ścienne. No ale dobra. Tak naprawdę nie ma większego znaczenia, jak komu lepiej się układa. Jednemu P E R T wchodzi, innemu P E X. Ja wolę jednak P E X z wkładką aluminiową. Ma pamięć kształtu i bardzo ładnie się rozkłada. Ważne jest też, w jakiej temperaturze jest rozkładana rura. W zimę znacznie lepiej sprawuje się jednak P E X z wkładką aluminiową. My tu gadu gadu, a tu trzeba jechać z metry. Otwór zrobiony pod pierwszy obieg grzewczy i jeżeli ta rura będzie przechodzić przez ścianę, to zawsze mam osłonę w postaci otuliny. Z jednej strony trochę nam osłoni rurę, a z drugiej zaizoluje przed jakąś zbędną ucieczką ciepła. O, ale idealnie. Chodź, chodź do tatusia, chodź, nie wstydź się. Mam cię, już mi nie uciekniesz. Przed rozpoczęciem rozkładania pierwszej rury musimy już wiedzieć, którędy będzie prowadzona druga rura z tego obiegu. I powiem, że nie jest to odosobniony przypadek. Widywałem już krzyżówki. I choć nic wielkiego się nie stanie, bo wystarczy lekko podciąć styropian i jakoś tam się minąć, no ale profesjonalizm zobowiązuje, czyż nie? Rozkładając każdy obieg grzewczy, mając wcześniejszy projekt na papierze, zawsze jednak go modyfikuję. Wiecie, papier wszystko przyjmie, a w rzeczywistości różne rzeczy. Poza tym projektant nie zawsze wie o wszystkich ustaleniach pomiędzy użytkownikiem danego pomieszczenia a wykonawcą instalacji. Nic się nie może zmarnować. Luźna spinka rączkami. Aha, skończył się magazynek. Ach, te tagery, zmora wszystkich instalatorów. Jedne się zacinają, inne nie, a potem te, co się nigdy nie zacinały, też się zacinają i tak w kółko. No, całe szczęście, że ten rzadko się zacina. I może to nastąpić, a i owszem, ale tylko w przypadku luźnych spinek. Jeżeli jest wkład sklejony, to raczej nie powinno się nic stać. Krystian, a coś ty tu za manianę odwalił? Rozstaw co pięćdziesiąt centymetrów? Nie pięćdziesiąt, tylko czterdzieści. I spokojna twoja rozczochrana, bo teraz idzie powrót. Czyli rozstawy wychodzą mniej więcej co dwadzieścia centymetrów.
Ty, ale to nie robisz co dziesięć? Hmm, no nie zawsze. Bo na przykład tutaj to jest pomieszczenie garażowe. I docelowo to tutaj nie będzie ogrzewania, a raczej tylko zabezpieczenie do złamania temperatury. A, lifehack na przyszłość. Jak penetrujecie rurą otwór, to lepiej rurę zabezpieczcie taśmą. Nie będziecie się potem denerwować. Chodź, kikuciku, będziesz z braciszkiem połączony. I jeżeli długość się zgadza, to kończymy upinanie takerem i możemy przejść do skręcenia półśrubunku do rozdzielacza. Tam wcześniej była instrukcja, ale ja jej nie czytałem. Jakby co, dokręcajcie z czuciem. Nie ma się co siłować. No i w tak pięknych okolicznościach przyrody i tego niepowtarzalnej, pierwszy obieg grzewczy zrobiony. A tu jednak fragmencik co dziesięć centymetrów zrobiłeś? Ty to jesteś zgrywus. A kto powie, dlaczego co dziesięć centymetrów w tym jednym miejscu? Piszcie w komentarzach.